Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Rulalos i zapraszam na kolejny odcinek z kariery kierowcy w grze F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden. No i co? Wracamy do naszej Alpinki. Ostatnia Alpinka wygrała na torze na Hungaroringu, także jesteśmy na fali, Alpina świętuje, my też może dzisiaj będziemy świętować. Kto to wie, przed nami Grand Prix Francji, więc złożyło się idealnie, przecież to jest domowy, domowy tor dla tego zespołu. Co możemy zrobić? Przede wszystkim na pewno tak, e, czy to będzie wyścig, gdzie będziemy wymieniać części? Na pewno, zróbmy to. To już jest murbeton. Nie wiem, czy wszystkie tak szczerze. Ja bym silnik też wymienił sobie na następny. Wszystkie części zróbmy na następny, żeby tutaj nie było żadnych wątpliwości. Skrzynia biegów niech zostanie, tutaj wystarczy, przejdziemy jeszcze Paul Ricard i będzie dobrze. Ale tak, trzeba zrobić oczywiście nasze jakieś rzeczy tutaj w naszych ulepszeniach, bo tutaj nam troszeczkę tego brakuje. Myślę, że trzeba pójść w to, czyli w korbowód, potem będzie zużycie paliwa też poprawione, dlatego że jednak mamy najgorszy silnik, więc to musimy ewidentnie sobie polepszać. Czy coś innego możemy zrobić jeszcze? Tu chyba nic niestety. Podwozie ja bym sobie zostawił, bo to będzie za chwilę zrobione, ale może wytrzymałość coś tutaj by było dobre. Pytanie, czy nas na coś stać w ogóle. O, stać nas na M G U H. No i chyba bym zrobił ogólnie M G U H, więc zróbmy M G U H, czyli energia cieplna. Dobrze, i teraz tak, co dalej ciekawego? Sporo tego w ogóle teraz będzie, zobaczcie. Spore poprawki na domowy wyścig. No i co, chyba nie ma co czekać. Zesuwamy czas i sprawdzamy. Lekkie felgi zrobione, dobrze. Ulepszenie kadra, fantastycznie. Silnik spalinowy jest zrobiony. Będą pieniądze, są pieniądze, czy tam bonusy i generatory wirów niestety się nie udało zrobić, więc będziemy musieli to jeszcze raz poprawić.
I know we were expecting some new developments to come through, but some of them have failed quality control.
Ja to robię z automatu od razu, dobrze, i to będzie w takim razie chyba na następny wyścig. Co się zrobiło? Fajnie. Dobra, to chyba tyle w takim razie z tego wstępu. Jedziemy na kwalę, no i na wyścig. Już pada, cholera jasna. Ale będzie teraz dym.
And which is the best tyre right now? Dries or Inters?
Aj, chyba nie, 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 sliki.
A, i nie wiem, czy warunki nie są, szczerze mówiąc, coraz gorsze. Ale ja bym tak brał w ciemno tą pozycję. Dobra. Puszczamy sesję. I które to będzie miejsce trzynaste, to już nikt tego nie poprawił, bo... trzynaste? Tak, trzynaste. No niestety warunki były coraz gorsze, też na początku wyjechałem na slickach, potem na te intery, spóźniłem to, ale P trzynaście ja bym brał w ciemno przed tym weekendem, także chyba jest git, a naszą domeną są przecież tak czy inaczej wyścigi. Jeszcze jedno, nie zapomnij o piciu. W kabinie jest butelka wody, pij z niej, aby uzupełnić płyny. Jak wiesz, w kokpicie robi się piekielnie gorąco, ale o nas Jeff dba. Ja wam powiem ci szczerze, Jeffie, coś lepszego w lodówce, ale to może po odcinku. No i jesteśmy, proszę Państwa, we Francji. Ta Marsylianka była już na polach startowych przed wyścigiem jako hymn państwa, w którym się teraz znajdujemy, ale czy będzie też na podium dla zespołu Alpine? Czy to się uda właśnie temu zespołowi, który się przecież przebranżowił, powiedzmy, robił rebranding marki właśnie i teraz jest w troszeczkę innych barwach. No właśnie, w tych barwach narodowych, ale to nie jest taki, taki jednak tor yy, zwykły. To jest tor dosyć specyficzny, bardzo on jest charakterystyczny z uwagi na ten asfalt, który właściwie jest wszędzie. Tutaj mogliby niektórzy powiedzieć, że największe lotnisko Europy, które swoją drogą, tak by the way, jest też niedaleko. Carlos Sainz, pierwsza pozycja startowa, zerowa kara przesunięcia. Nie do końca rozumiem, o co tutaj chodzi w tej grafice, ale dobra. A, bo jest pole position. Co tu się wydarzyło? Carlos Sainz Ferrari w pole position, dopiero teraz to widzę. No powiem wam szczerze, że gra napisze taki scenariusz, że to jest aż niewiarygodne. No przecież nam w tym roku też e, dopisała wiele ciekawych, e, ciekawych wyników. Jeżeli jesteście ciekawi, rzecz jasna, jakie to były pozycje przeze mnie zajmowane przez Fernando Alonso, no to śmiało zapraszam do poprzednich filmów, bo wiem, że bardzo czekacie na kolejne odcinki z kariery, ale na pewno czekacie też na pola startowe. Ja również. Kto z pole position? No będzie to Carlos Sainz Ferrari, drugi Valtteri Bottas, sześćdziesiątych strat, ależ dominacja Ferrari na tym torze, gdzie to właśnie zwykle Red Mercedes właśnie e, odnosił te zwycięstwa. Trzeci Lewis Hamilton, czwarty Daniel Ricciardo, piąty Norris, dopiero szósty Max Verstappen, siódmy Charles Leclerc, ósmy Sergio Perez, dziesiątkę zamykają pierwszą Lance Stroll oraz Yuki Tsunoda. Druga dziesiątka to jest Alonso oraz Pierre Gasly, trzynasty Patryk Nowak, czternasty Sebastian Vettel, piętnasty Antonio Giovinazzi i Kimi Raikkonen, siedemnasty Mick Schumacher, osiemnasty Nikita Mazepin i Russell przed Latifim. Z ostatniego rzędu będą nam kierowcy Williamsa już nie zeropunktowi startować. Strategia chyba taka właśnie, czyli opony typu med, potem opony typu hard. Nie wiem do końca, ile paliwa zalać, to się no zastanawiam, bo już raz przesadziliśmy w kooperacji, więc teraz już jest dylemat. Ale na pewno start na medach, to jest pewne, a potem myślę, że założymy e, no twardszą mieszankę, chociaż zobaczymy, może będzie jakiś safety car, to jeszcze nie wiadomo, bo te opony typu soft bardzo szybko się zużywają, wtedy trzeba jechać na pewno na dwa pit stopy.
So on the tyres as well, please.
Ostatnio było sporo odcinków z Braking Pointu, teraz znowu wracamy do tej karierki, no teraz akurat mnie nie było w domu, więc dlatego takie odcinki też wleciały. Jeżeli jesteście też ciekawi mojego zdania na temat tego ostatniego, chyba najlepszego jak do tej pory wyścigu w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, to śmiało zapraszam na mój kanał. Tam właśnie takie podsumowanie robiłem na żywo w wczoraj w sumie, czyli we wtorek. Jakby ktoś tego nie ogląda, to śmiało zapraszam, dodałem tam kartę, więc tutaj nie ma żadnego bałaganu, jest wszystko uporządkowane jak zawsze. No a teraz Formuły jeden przecież nie będzie tej, tej prawdziwej, bo mamy przerwę, więc myślę, że śmiało można to jeszcze przed tą przerwą wakacyjną obejrzeć. No i śmiało zapraszam również oczywiście na inne materiały, na moje wszystkie social media na kanale. Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, Świętą Trójcę i nie tylko. Mam nadzieję, że twój dzień będzie dzięki moim odcinkom też lepszy, że poprawię tutaj ten wakacyjny nastrój, ta pogoda, która jest w ostatnich dniach bardzo dziwna, myślę, że będzie może lepsza <laughs> dzięki tym odcinkom. Ciężko powiedzieć, gadam już kompletne głupoty. No ale właśnie, co z tym wyścigiem? Jak tutaj, słuchajcie, będzie? Czy mamy jakieś szanse w ogóle na cokolwiek? No, wiecie jak to było, no. Niby startujemy z tej drugiej dziesiątki, ale te wyniki nie są wcale takie tragiczne. Także, no zobaczymy. Tutaj strategicznie możemy naprawdę dużo zdziałać. To nie jest jakiś tor, który mega uwielbiam, przyznam szczerze, ale to też nie jest jakiś tor y, bardzo tragiczny, więc no zobaczymy, łatwo nie będzie, ale mam nadzieję, że damy jakoś radę. Opony dogrzewamy. Te opony muszą być dobrze dogrzane, bo w tej grze to jest naprawdę mega istotne. Zresztą zawsze to było istotne, ale mm, czasami się na to bardziej albo mniej zwracało uwagę, ale widzimy, jest dziewięćdziesiąt stopni, to już nie jest zła temperatura, to jest temperatura nawet bardzo dobra. Także dojeżdżamy już do pól startowych. Po prawej stronie ten dziwny wjazd do alei serwisowej.
Na tym torze już przebudowywany w sumie raz. Kiedyś on był właśnie w tym miejscu, natomiast teraz jest gdzie indziej. Zaczynamy nasze zmagania, zaczynamy wyścig. Good luck, have fun na tym największym lotnisku w Europie. Tragiczny start Lance'a Strolla, wyprzedzi go błyskawicznie Fernando Alonso z jedenastego pola. Tutaj jesteśmy z prawej strony na spokojnie. Nie robimy żadnego dive'a, co innego tutaj chyba myślał Gasly albo Sebastian Vettel, nie do końca to widziałem, bo tutaj było spore zamieszanie. Miejsce utrzymane po kwalifikacjach, to spora rzadkość w moim wykonaniu, choć teraz ten pierwszy sektor tu jest bardzo ciasno, walczy koło w koło Pierre Gasly oraz Lance Stroll. Teraz zakręt numer pięć przed nami, bardzo dziwne też miejsce, gdzie te limity toru się kompletnie nie zgadzają. Teraz wewnętrzną wyprzedzamy Lance'a Strolla od wewnętrznej właśnie w kolejnym zakręcie i jest boost i będziemy przed kierowcą Astona Martina, choć tam delikatnie nas zahaczył kąt auto, bardzo, bardzo groźnie. Palimy R, żeby nas tylko nie przejść na tej prostej Mistral, tam się jeszcze tuneluje z tyłu Kimi Raikkonen, ależ wolna prędkość na prostej, błyskawicznie robią to teraz kierowcy z innymi silnikami. Mamy naprawdę słaby tutaj pod tym kątem e, silnik, jednostkę napędową, ale jest tutaj miejsce wyżej, okej. Łatwo nie będzie, to jest tor, na którym ten silnik jest mega istotny, ale poprawiamy to cały czas. A skrzynia biegów sześćdziesiąt procent, ona tutaj może czasami szwankować, byleby tylko dojechać. Już widzę, że z paliwem będzie spory problem. Bo mi się zużywa, to paliwo nie oszczędza się w ogóle na, na tych okrążeniach, więc trzeba będzie bardzo uważać, naprawdę liczę na safety car jakiś, chociaż na tym torze no to tak łatwo nie jest. Ale szybki Lance Stroll, nieprawdopodobne teraz tempo Kanadyjczyka. Będzie ciężko się wybronić, myślę. Nie no, da się wybronić, ale łatwo nie jest. To jeszcze Alonso stracił pozycję na rzecz yy, chyba Tsunody. Już palę ten E R S. No teraz będę zmuszany do tego oszczędnego paliwa zużywania się, żeby nie było sytuacji jak z Vettelem teraz była przecież. Że to się po prostu skończyło. Cały czas bardzo blisko za Pierrem Gaslym, gdzieś tam cały czas w tym, w tym tłoku prowadzi to wszystko gdzieś właśnie teraz Tsunoda, ale ja tutaj też muszę uważać, odpuszczam przed tymi zakrętami jednak trochę gazu, żeby jednak minimalnie choć tego paliwa zaoszczędzić, to coś tam daje, ale bardzo niewiele. Wiecie, jak to w tej grze wygląda, niestety, na ten moment przynajmniej. Może to poprawią w przyszłości, na razie cały czas się też uczymy, cały czas to wszystko poznajemy. Nie jest już tak dramatycznie, jak było na początku tego wyścigu, ale staram się tutaj o tym myśleć na razie. I tak nie ma co myśleć w ogóle o wyprzedzaniu, jest za wolne tempo. Nie ma takiej w ogóle opcji tutaj, żeby to zrobić.
Pierwsze boksy. Tutaj zjeżdżają ci, którzy byli na starcie na oponach typu soft. Te opony na tym torze naprawdę się szybko zużywają. W ogóle ten tor, mam wrażenie, że może to kwestia akurat moich ustawień, które mam na ten wyścig, ale strasznie te opony siadają. Zobaczcie, jak przód jest mocno zużyty. To jest kwestia oczywiście ustawień, ale no, na tym torze się jeździ naprawdę bardzo dobrze. Wydaje mi się tutaj też, że ten, ten docisk na przód mam większy, dlatego też tak, tak to wygląda, bo jednak tył mi czasem rzuca. To jest kwestia tylko i wyłącznie tak naprawdę ustawień. Teraz wolno. Oj, kontakt z Gaslym był teraz. Kurde, chciałem tutaj jakoś to inaczej rozegrać, ale no trudno. Stało się co się stało, trzeba jechać dalej.
Okay, good work. Great pass.
Kontakt był minimalny, to oczywiście great pass. Mi się od razu kojarzą te memy z zakrętu Stove. Eee, znaczy z Copse, przepraszam, na Silverstone. Między Hamiltonem i Verstappenem, rzecz jasna. Nie mam D R S-u. Nie wierzę. A nie! Ach! Awaria D R S. Myślałem, że mam zamknięty, miałem otwarty. Kurde bele! Aj, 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 ależ nieszczęście.
Open. We need
Myślałem, że jest otwarte dopiero w zakręcie. Zamknięty, myślałem, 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 się dopiero w zakręcie, że jest otwarty.
Pit in.
Kurde. Niedobrze. Niedobrze. Będzie bardzo ciężko teraz z tym jechać. No to nie ma w ogóle docisku. Szkoda! Wielka szkoda tego. Pitujemy, zjeżdżamy teraz do boksu na te hardy.
Okay, we can take you this lap.
Bo to jest bez sensu, nie będę tak jechał. Może to mi się uda naprawić wtedy. Cholera, czemu to nie działa? Okej, pitujemy. Nie wiem, czy coś da, ale spróbujemy. Ale szkoda wielka tego, tej awarii. Spadamy dopiero na siedemnaste miejsce. Oczywiście to są też boksy. Wiadomo, ale no jest awaria tego systemu. No tutaj ciężko będzie z tym w ogóle jechać, no.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Nie da się kompletnie jechać na tych jeszcze oponach zimnych. Kompletnie się nie da jechać. Bardzo długo ta awaria trwa, tak szczerze. No chyba już trzy kółka ta awaria trwa, albo cztery.
Już powiem wam, że teraz się przyzwyczaiłem do tej słabej przyczepności tyłu, ale no strasznie ona lata po prostu. Pierre Gasly odpada z sesji.
Caution, caution.
Oby to było jakaś, jakiś safety car, bo to naprawdę by mnie uratowało. Fajnie, bo z Gaslym walczę jest tutaj w pojedynku. W boksie Fernando Alonso.
Fernando's in the pits.
Ale szkoda, naprawdę szkoda tej awarii, bo byłaby szansa naprawdę na dobre punkty.
Okay, clear.
Jest!
Our gap to the car in front is eleven point one seconds.
Naprawione. Nareszcie, zająłem to chyba pięć kółek. Dobra, teraz możemy cisnąć.
Don't panic just yet, but, uh, we've seen a problem at our end. We're looking into it.
Nie no, z czym teraz problem? Nie gadaj. Ależ awaryjny dzisiejszy wyścig. Nieprawdopodobna w ogóle dramaturgia w Alpine.
It looks like we're experiencing an E R S software glitch.
Nie ma E R S. Jasny gwint! No teraz, w takim momencie! Okay, Patrick, so the E R S is disabled. E R S is disabled. No panic, no panic. Faktycznie nie mam w ogóle E R S-u, nie mam w ogóle mocy, energii. Niesamowita sprawa, po prostu niewiarygodny pech w dzisiejszym wyścigu. Dwie awarie dosyć potężne, które kosztują mnie tak naprawdę walkę z Tsunodą i z Vettelem. O punkty. Nawet nie ma szans się bronić, bo to nawet nie wiadomo w jaki sposób. W ogóle swoją drogą, zobaczcie na tłumaczenie. To do? To do? Co? Nie przetłumaczyli tego? Brawo! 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 Gra za trzy stówy. Brawo! A brak tłumaczenia po polsku jest. Odpada z sesji. Proszę, niech to będzie S C. Ale na tym torze S C, no. A, come on. Swoją drogą ta strategia Verstappena e, tragiczna jest. Patrzcie, co się dzieje, oni są tak daleko, no chyba, że ktoś tu jeszcze wróci, ale... Na razie odrobiłem no dwie sekundy do, do Tsunody, no tam ja to naprawdę mają D R S, mają dużo łatwiej. Jestem tutaj samotny, jadę bez D R S-u, no bo przede mną jest Verstappen, który tego D R S-u mi nie da, bo jest delikatnie szybszy, ale nie jakoś też znacznie w ogóle ode mnie jest szybszy. Palę ten E R S, paliwo też już mi się kończy. No próbuję tutaj cokolwiek zrobić, by się zbliżyć, ale no łatwo nie będzie, więc tutaj naprawdę to powalczenie jest tylko, jeżeli by ewentualnie była jakaś neutralizacja. To jest jedyna szansa chyba, żeby jeszcze marzyć o punktach, bo tak, no tutaj będzie ciężko.
Już Verstappen dogonił tych, z którymi walczyłem jeszcze kilkanaście okrążeń temu, ale niestety te awarie wypaczyły ten wyścig. Mój błąd też oczywiście, ale no wynika on po części z tej awarii niestety. Nie widziałem, że mam otwarty płat, a nie zamknięty i tutaj mnie to bardzo mocno zmyliło. No ale właśnie, dla Verstappena to jest tragiczny wyścig, bo spada właściwie z punktów na dopiero miejsce dwunaste. Nie wiem, czy wyprzedzi Tsunodę, szczerze mówiąc, tam będzie ciężko, ale to jest może jakaś szansa, bo oni się tam być może będą szarpać, a na tym zawsze mogę coś zyskać. Może jeszcze nie wszystko stracone, dwa kółka do mety. Co się dzieje z Vettelem? Co się dzieje z Vettelem? Chyba jakieś problemy Sebastiana Vettela na ostatnim okrążeniu, coś nieprawdopodobnego. Więc chyba jednak będę dwunasty w tym wyścigu, ale Vettel no tragicznie teraz jedzie. Ewidentnie coś jest nie tak, pituje nam nawet. Uuu, tu musiał być jakiś potężny kontakt, bo to też niemożliwe. Ciekawa sprawa. Ale co to za marne pocieszenie, to jest i tak miejsce dwunaste na razie. Ostatnie okrążenie tego wyścigu, czy to się jeszcze wydarzy? Chyba nie. Bo tam z przodu jest jeszcze Aston Martin, Lance'a Strolla i tam jest jeszcze Fernando Alonso. On będzie mieli punkty, ale tak samo jak Tsunoda, ale ja chyba nie. Czy Verstappen jeszcze wyprzedzi tam Tsunodę? Ostatni sektor, mało też paliwa, mam pięćset tylko w baku. A do przejechania jeszcze kawałeczek. Tu też będzie na styk z tym. Ale na szczęście udało się to w miarę wyliczyć i zarządzać, muszę powiedzieć, nawet podczas tego wyścigu. Ale gdyby nie, to na pewno byłoby szybciej. No ale przez tę awarię wszystko się zepsuło, zepsuło. A więc idealnie wszystko wyliczone, i E R S, i paliwo, świetnie, ale było niełatwo. Dobra, miejsce dwunaste ostatecznie. Na pewno mogło być lepiej, zdecydowanie mogło być lepiej, ale niestety dzisiaj to awarie królowały w Alpine.
Okay, pick up, brother. Bring it home.
Szkoda, że Alpinka tutaj nam nas nie uraczyła jakimś sprawnym autem. No w sumie dawno awarii nie było, trzeba sobie jasno to powiedzieć, więc w sumie było okej. No ale no na pewno szkoda, bo jednak awaria D R S-u, ten płat, który był otwarty przez pięć kółek, to naprawdę się jechało tragicznie.
We've witnessed some great battles around Paul Ricard today, and that's really been a fantastic win. Talk to me, Ants. What was it that set them apart from the competition today?
No i potem jeszcze ta awaria tego E R S-u, która też mi troszeczkę zabrała przede wszystkim trochę czasu w gonieniu, bo wtedy złapałem takie fajne tempo, ale jedna awaria po drugiej, no to nie jest na pewno dobre, dobre wyjście.
Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, you're never gonna get anywhere.
No i będziemy na pewno musieli nad tym popracować, bo ta niezawodność tego silnika Renault, no szczerze mówiąc, jest na razie tak nie najlepsza, bo to już jest kolejny wyścig, kiedy była awaria.
When you've hit that sweet spot of having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those we witnessed today.
Chyba to już jest trzeci wyścig z sześciu, kiedy jest awaria, jest na razie pięćdziesiąt procent wyścigów tylko sprawnych.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations.
W tym jeszcze pamiętajmy jeden, którego nie ukończyłem też, prawda?
A real team victory today. Everybody played their part.
Więc właściwie na razie ta skuteczność jest gdzieś na poziomie sześćdziesięciu sześciu, yy, znaczy nieskuteczność na poziomie sześćdziesięciu sześciu procent.
Congratulations then to Mercedes, your race winners today.
Tylko dwa wyścigi, które w pełni przejechałem, były bez awarii. Także dobrze to na razie nie wygląda. Pominijmy może to podium już, ale na pewno wielkim przegranym tego wyścigu jest też Max Verstappen, który kończy ten wyścig dopiero na dziesiątym miejscu, startując przecież z szóstego pola.
So let's review the updated driver standings. Valtteri Bottas passes his rival to take over the lead of the Drivers' Championship.
Wygrywa ten wyścig Valtteri Bottas, jednak Carlos Sainz po tym starcie z pole position dopiero siódmy, my na miejscu dwunastym, Alonso z punktami na miejscu dziewiątym, więc spoko, ale na pocieszenie Vettel też jest daleko.
After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant? For me, it's Kimi Raikkonen, someone who definitely doesn't get enough attention for how well he performs out on the track. It's time to
Jeżeli chodzi Powtórka to może zaraz będę nagrywać, ale jeżeli chodzi o ranking, to tak, jesteśmy na miejscu siódmym, spadliśmy zaraz za Pereza i za Hamiltona, natomiast w klasyfikacji konstruktorów mamy miejsce czwarte i będziemy to na pewno usilnie bronić przed Ferrari. Tak czy inaczej rywalizacja z Gaslym jest wygrana i to najważniejsze, uznanie kierowcy też nam wzrosło. No i spoko, no i rozstajemy się z tym torem, w sumie wreszcie, tak trzeba o tym weekendzie zapomnieć. No ale lecimy teraz na następny, słuchajcie, Grand Prix Austrii, tor Red Bull Ring, to też jest fantastyczny tor, bardzo krótki, mało zakrętów, piękny anturaż, piękne otoczenie, owieczki w tle, tak jak ta moja na, na tapczanie, na kanapie. No ale zobaczymy, mam nadzieję, że będzie git. Ja już się z wami rozstaję, dzięki za dzisiejszy odcinek, zapraszam do subskrypcji kanału, komentarza, e, jakiegoś zostawienia znaku po sobie, łapeczki w górę, jeżeli wam się to wszystko oczywiście podoba. No i śmiało zapraszam was na kolejny materiał na moim kanale, trzymajcie się, nara!